Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przechodzimy do kalendarza makroekonomicznego. Dzisiaj mamy niewiele danych. Mianowicie ze Stanów o czternastej trzydzieści saldo obrotów towarowych, potem o szesnastej bardzo ważny indeks zaufania konsumentów, o szesnastej zero pięć i siedemnastej trzydzieści wystąpienie publiczne szefa Banku Kanady i dwudziesta druga czterdzieści tygodniowa zmiana zapasów ropy. Przechodzimy w takim razie do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S and P pięćset mieliśmy wczoraj <clears throat> poważniejsze odbicie. Przekroczony został opór w rejonie dwa tysiące trzysta trzydzieści sześć, w związku z tym mamy zakończoną falę spadkową z tego szczytu do tego dołka. To na gruncie teorii fali J. Odbicie powinno mieć co najmniej trójfalowy układ. Podchodzimy do tego w sposób najbardziej ostrożny, czyli fala powiedzmy A, cofnięcie, fala B, potem jeszcze fala C. I teraz tak, jeżeli byśmy mieli potem mieć spadki i przebicie tego <clears throat> lokalnego szczytu, czekają nas spadki. Natomiast patrząc na wszystko <clears throat> w dłuższej perspektywie czasu, myślę, że jest e, duże prawdopodobieństwo, że tutaj mamy tak, podfalę pierwszą, podfala druga, to może być podfala trzecia. Sygnał kupny pojawi się <clears throat> po przebiciu oporu na poziomie dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Przechodzimy teraz do dłuższej perspektywy. Jeśli przebijemy poziom dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dziewięć, to możemy wrócić na tegoroczny <clears throat> szczyt. Na DAX-ie mieliśmy dzisiaj rano wzrosty. Próba przełamania piątkowych szczytów i tych oporów już teraz nie powinna się udać. Spadki z wczorajszego szczytu myślę, że się mogą rozwinąć <clears throat> w trójfalową strukturę A B C i dopiero potem w dłuższej perspektywie <clears throat> czekałaby nas poważniejsza fala wzrostu. Teraz polski rynek. Na polskim rynku mieliśmy test wczoraj wsparcia na poziomie dwa tysiące sto osiemdziesiąt trzy, zostało ono praktycznie rzecz biorąc obronione. Silne odbicie w Stanach Zjednoczonych powinno spowodować to, że początek sesji na naszym rynku przyniesie wzrosty. I możemy zapoczątkować tutaj poważniejsze odbicie, możemy wracać teraz na te ostatnie szczyty. Na euro-dolarze pojawiła się bardzo brzydka podażowa świeca, tutaj właśnie ta.
Spadająca gwiazda. <clears throat> Struktura fali wzrostowej z tego dołka do tego szczytu wskazówki. Może dobrze, struktura. Mamy ruch do góry, cofnięcie, kolejny ruch do góry, cofnięcie i dalsze wzrosty, jakbyśmy to <clears throat> obejrzeli na świecach jednogodzinnych. <clears throat> To nie zobaczymy tutaj pięciofalowej struktury, <clears throat> ale często w falach piątych jest tak, że ta struktura już może być wewnętrzna, zaburzona. W związku z tym musimy patrzeć na to bardziej <clears throat> szeroko. Mianowicie o co mi tutaj chodzi? Patrzymy na główne wsparcie. jeden zero osiem dziesięć. W krótkim terminie najprawdopodobniej może być do odbicia. Potem cofnięcie. Jeżeli poziom jeden zero osiem dziesięć zostanie obroniony, wtedy rynek może się odbić i być może wrócimy na ostatni szczyt. Natomiast jeśli jeden zero osiem padnie, no to wtedy popatrzmy sobie na to wszystko w dłuższej perspektywie. Będziemy mieli krótkotrwałe wyjście ponad ten bardzo ważny, silny opór w okolicy jeden zero osiem dziesięć. W efekcie będziemy mogli powiedzieć, że ze styczniowego dołka, czy to jest dłuższa perspektywa, że ze styczniowego dołka pojawiła nam się fala wzrostowa, potem cofnięcie, potem kolejna fala wzrostowa, mielibyśmy takie duże A B C. W dalszej perspektywie po przełamaniu wsparcia na poziomie jeden zero osiem dziesięć oczekuję tego, że możemy <clears throat> wracać tutaj na te poziomy jeden zero pięć i w jeszcze dłuższej perspektywie po ich przebiciu na styczniowe dołki. Przechodzimy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Została nieznacznie naruszona linia <clears throat> poprowadzona przez tutaj dołki z ostatnich kilku miesięcy. Gdybyśmy poprowadzili sobie tutaj przez korpusy, o mniej więcej w ten sposób. Widzą Państwo, że dosyć łatwo jest manipulować tą linią. W związku z tym e, może, moglibyśmy w tej chwili powiedzieć, że w korpusach świec wsparcie zostało obronione. Ruch do góry. I teraz, jeśli nie uda się pokonać oporu na poziomie jeden zero osiem, e, przepraszam, trzy dziewięćdziesiąt osiem, to czekają na spadki. Podobnie jak na dolarze. Natomiast przełamanie tego oporu generuje sygnał do <clears throat> poważniejszego ruchu w górę. Złoto. Złoto zareagowało spadkami, nie udała się próba przełamania oporu na poziomie tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Cofnęliśmy się, w krótkim terminie możliwe, że będzie jakieś odbicie, potem cofnięcie. Teraz tak, bardzo ważne wsparcie jest w okolicy tysiąc dwieście czterdzieści osiem, tak na dobrą sprawę tutaj te korpusy świec. Na świecach czterogodzinnych to jest troszeczkę niższy poziom do rozwoju. A nie, dobrze, tysiąc dwieście czterdzieści osiem. Linia to była trochę źle ustawiona.
Jeżeli doszłoby do przełamania wsparcia na tysiąc dwieście czterdzieści osiem, no to wtedy układ coraz wyżej położonych lokalnych szczytów uległby zakończeniu i będziemy mieli jakiś sygnał do spadków. Przechodzimy do ropy. Na ropie nie uda próba przełamania wsparcia w okolicy czterdzieści siedem dziesięć. Ponownie rynek ruszył w górę. Na świecach czterogodzinnych widać, że wsparcie to zostało obronione. Mieliśmy tylko dolny cień. W związku z tym w krótkim terminie należy dopuścić możliwość wzrostów. Tutaj mamy szczyt, tutaj mamy kolejny, gdzie one są w okolicach między czterdzieści osiem siedemnaście a około czterdzieści osiem czterdzieści. Jeżeli nie uda się ich pokonać, to wtedy mamy możliwość ruchu w dół. Natomiast jeśli by się udało je pokonać, taka, taki scenariusz, scenariusz ultraoptymistyczny, to moglibyśmy nawet wrócić tutaj na te ostatnie lokalne szczyty. Być może tutaj dopiero by się kończyła fala czwarta i dopiero potem w dłuższej perspektywie, to już narysujmy sobie żółt na żółto ten ultraoptymistyczny, i dopiero potem w dłuższej perspektywie rynek mógłby być gotowy do kolejnego ruchu w dół. Może nie aż tak nisko, ale tutaj byłaby fala piąta i dopiero potem w dłuższej perspektywie odreagowanie. Dobrze, w takim razie to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i przypominam, jak zwykle we wtorek o godzinie osiemnastej zapraszam na omówienie sytuacji na najważniejszych i najciekawszych instrumentach. Do usłyszenia.